Seminarium to termin, który wywodzi się z języka łacińskiego, gdzie słowo seminare znaczy siać, zasiewać. Stąd seminarium w pierwszej kolejności oznacza szkółkę leśną, a dopiero dalej zakład naukowy, zwłaszcza dla księży. W szkółce umieszczane są sadzonki drzewek, które pod opieką leśników wzrastają, aż do momentu, kiedy będą gotowe, by przenieść je do lasu. Jest to porównanie bardzo wymowne, które ukazuje trzy podstawowe zadania seminarium, jakimi są kształcenie, nauczanie i wychowanie. Kandydat do kapłaństwa ma w seminarium rozeznać i przyjąć swoje powołanie oraz przygotować się do przyjęcia święceń. Formacja z łacińskiego formatio oznacza kształtowanie, tworzenie. Słowo forma kojarzy się z pieczeniem. Można powiedzieć, że w seminarium młodzi mężczyźni kształtują się na kapłanów, podobnie jak wypieki powstają z nieurobionego początkowo ciasta. Formacja jest działaniem przemyślanym i zaplanowanym, ale w przeciwieństwie do ciastek klerycy wymagają znacznie więcej uwagi i indywidualnego podejścia. Kandydaci do kapłaństwa formują się w czterech wymiarach: ludzkim, duchowym, intelektualnym i pastoralnym. Potrzeba, aby ten, który ma być kapłanem, najpierw w pełni stał się człowiekiem. To jest jak fundament dla formacji duchowej, intelektualnej i duszpasterskiej. Chodzi o to, by ukształtował w sobie takie cnoty jak wierność danemu słowu, rzetelność czy uczciwość. Formacja ludzka to także przygotowanie do celibatu, który jest wyrzeczeniem, ale wyrzeczeniem bardzo owocnym. To także wychowanie do odpowiedzialności za siebie i za wspólnotę, przełamywanie własnej bierności i anonimowości, aby kandydat na kapłana był gotów do obrony tego, co jest prawdziwe i dobre. Kolejnym istotnym elementem formacji jest kształtowanie sumienia, dlatego kładzie się duży nacisk na wierność wypełnianiu codziennych, małych obowiązków, przestrzeganie regulaminu, uczestnictwo w zajęciach, tak aby klerycy w przyszłości mogli stać się dobrymi przewodnikami dla innych ludzi.
Formacja duchowa jest sercem posługi księdza, dlatego w wychowaniu do kapłaństwa jest sprawą najwyższej wagi. Celem tej formacji jest upodobnienie do samego Jezusa, które u kleryka, a później księdza, owocuje miłością do ludzi i postawą służby. Zażyłość z Chrystusem budujemy przez codzienną Eucharystię, a miłość do Słowa Bożego wzrasta dzięki porannemu rozmyślaniu. Formacja duchowa przewiduje także wspólną liturgię godzin, różaniec i inne nabożeństwa. Klerykom pomaga częsta spowiedź i kierownictwo duchowe oraz chwile milczenia na wieczornej adoracji podczas dni skupienia i rekolekcji. Skuteczne głoszenie Ewangelii domaga się zrozumienia prawd wiary, którą się wyznaje. Stąd niezbędnym elementem przygotowania do kapłaństwa jest formacja intelektualna. Nie może zatrzymywać się jedynie na przekazywaniu wiedzy o Bogu, ale powinna ożywiać wiarę i pomagać w świadomym jej wyznawaniu. W świecie, który zmienia się z dnia na dzień, potrzeba, aby przesłanie Chrystusa było przekazywane w sposób odpowiadający nowym warunkom, w jakich będą pracować przyszli kapłani. Solidne przygotowanie teologiczne z pewnością pomoże im wypełnić to zadanie. Formacja seminaryjna nie jest sztuką dla sztuki. To właśnie cel duszpasterski nadaje formacji ludzkiej, duchowej i tej intelektualnej konkretne cechy i łączy je w całość. Wszystko po to, aby wiedzę zdobytą na studiach wykorzystać w praktyce. Postępując naprzód w formacji, klerycy przygotowują się również do podjęcia przyszłych obowiązków duszpasterskich. Niejednokrotnie można spotkać seminarzystów w parafiach, gdy modlą się o nowe powołania lub odbywają swoje praktyki. Troskę o cierpiących rozwijają wizyty w szpitalach i hospicjach oraz wyjazdy organizowane przez Caritas. Ponadto alumni służą pomocą w przeprowadzaniu pielgrzymek, odpustów, nabożeństw, dni skupienia dla młodzieży, doświadczeń misyjnych oraz wielu innych przedsięwzięć. Formacja seminaryjna trwa zasadniczo sześć lat. Na pierwszym roku klerycy oswajają się z nowym otoczeniem, poznają seminarium i zasady, jakie w nim panują. Rok drugi to poważne wejście we wszystkie seminaryjne obowiązki.
W życiu alumna bardzo istotnym z zewnętrznego punktu widzenia momentem są obłóczyny. Na początku trzeciego roku klerycy otrzymują sutanny, które odtąd noszą na znak swojej przynależności do Chrystusa. Kolejny akcent to udzielana zimą posługa lektora, która jest wobec alumnów zaproszeniem i zobowiązaniem do zgłębiania i życia Słowem Bożym, które od tej pory odczytują podczas liturgii. Rok później, przez posługę akolity, klerycy zbliżają się bardziej do Chrystusowego ołtarza, szukając jednocześnie duchowego znaczenia służby Bożej. Mogą również jako nadzwyczajni szafarze rozdzielać Komunię Świętą. Bezpośrednie przygotowanie do święceń rozpoczyna się na piątym roku przez obrzęd włączenia do grona kandydatów. Wobec biskupa i Kościoła aspiranci wyrażają swoją wolę przyjęcia święceń diakonatu i prezbiteratu. Święcenia diakonatu rozpoczynają nowy etap w życiu seminarzystów, którzy przez cały szósty rok dzielą czas formacji między seminarium i parafią praktyk. Słowa seminaryjnego hymnu ukazują święcenia kapłańskie jako ukoronowanie procesu formacji. Wyśniono, gdy nadejdzie czas, kapłanem być Chrystusa. Pójdzie z zapałem każdy z nas, rodzić Go w ludzkich duszach.